Od ostatniego meczu już minęło trochę czasu. Czy ta gorycz spowodowana zajęciem czwartego miejsca odeszła w zapomnienie?
Gorycz odeszła, na pewno po meczu byłyśmy niezadowolone. To jak po każdym przegranym meczu, no nie możemy być zadowolone, ale teraz jak już dzisiaj tutaj stoję i z panią rozmawiam, to stwierdzam, że jak przemyślałam sprawę, jak to wszystko funkcjonowało w tym roku i jakie miałyśmy problemy, to uważam, że to czwarte miejsce dla nas to jest prawie jak medal, także ogólnie stwierdziłyśmy praktycznie wszystkie w zespole, że jest to bardzo dobre osiągnięcie na te wszystkie perypetie, jakie były w tym roku.
Kończy Pani swoją przygodę z MKS-em. Jaki był najlepszy moment Pani kariery tutaj spędzonej w Dąbrowie?
Najlepszy dla mnie moment w Dąbrowie był taki, jak przyszłam pierwszego dnia i pamiętam, strasznie się cieszyłam, że mogę grać w Dąbrowie Górniczej i tego nigdy nie zapomnę. I to był chyba dla mnie najlepszy moment. No już oczywiście było kilka meczów, które nie zapomnę, tak jak Puchar Polski czy wygranie meczu do wejścia do finału, ale chyba jedyny taki najważniejszy dla mnie będzie, że mogłam zagrać w tym klubie i ten pierwszy dzień, jak przyszłam i się strasznie cieszyłam, pamiętam, że jestem tutaj.
Kibice bardzo Panią podziwiają za grę, za zaangażowanie na boisku. Może kilka słów do kibiców.
Kilka słów. Dziękuję im strasznie mocno z całego serca. Strasznie nas wspierali. Na pewno w tym roku było ciężko, a i tak nas wspierali. Dziękuję im za to, że nam pomagają w trudnych sytuacjach, że przychodzą, że jednak się nie odwracają od nas, a tak naprawdę by mogli w niektórych sytuacjach wyglądało to bardzo źle, a jednak nas wspierają, przychodzą, tak jak dzisiaj było bardzo dużo kibiców, co mnie zaskoczyło, bo tak naprawdę pewnie większość ludzi w zarządzie uważa, że jest to straszna porażka to czwarte miejsce, ale myślę, że ten, kto był tutaj blisko zespołu, to wie, że jednak to było maksimum na ten sezon i strasznie się z tego cieszymy i dlatego dziękuję im strasznie za to. Dziękuję za to, za te 4 lata spędzone razem. Muszę powiedzieć, że wspaniali kibice pomagali mi strasznie, zresztą wszystkim dziewczynom, całemu zespołowi, także dziękuję za wszystko i trzymam kciuki za Tauron w najbliższych latach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.